Baby T V.
Witam. A gdzie są wszyscy? Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem? To Hippa! Witaj, Hippo! A to jest pudełko? Dzień dobry, hał, hał! Zosiu, Hippo, hał, hałku! Przyleciał też sterowiec. Są już wszyscy. Pobawimy się? To do dzieła.
Hippa, hippa, hej!
Patrzcie, to gra kolorów. Zastanówcie się, jaki kolor pasuje do biedronki. Kto zagra? Zosia? Chodź, Zosiu. Różowy? Różowa biedronka? Nie, to nie ten kolor. Zielony? <laughs> Nie, zielony też nie pasuje. Czerwony? Tak, biedronka jest czerwona. Dobra robota, Zosiu, odgadłaś.
Hippa, hippa, hej!
Popatrzcie na tę niebieską kulę. Kto chciałby zagrać w ukryte obrazki? Zosia jest chętna.
Co przedstawia ukryty obrazek, który jest na kuli? Hmm, ja też nie mam pojęcia. Zgadniecie już, co to takiego? Myślę, że Hippa ma jakiś pomysł. Nie? No trudno. No to dalej, Zosiu. Co jest na tej kuli? Czy już wiecie, co to jest? Tak, to świnka. Dobrze ci poszło, Zosiu.
Hippa, hippa, hej!
Spójrzcie, to mała taśma produkcyjna. Ciekawe, co dziś nam zrobi. Kto chciałby zagrać? Proszę bardzo, Hałhałku. Ma jakieś koła po bokach. Co to może być? Może wiecie już, co to jest? Nie? To popatrzmy dalej. Hej, teraz jest różowe. Ale co to jest? A, to lokomotywa.
Teraz wszyscy już wiedzą. Hurra! Mała taśma produkcyjna robiła dzisiaj lokomotywy.
Hippa, hippa, hey!
Było super! Miło spędziłam czas. Czy wy też? Czas się żegnać.
Hippa, hippa, hey!
Do widzenia, przyjaciele!
Baby T V.